Regionalny Związek Pszczelarzy w Jeleniej Górze zaprasza na 17. Międzynarodowe Warsztaty Pszczelarskie Bartnictwo w Sudetach Zachodnich, które odbędą się w dniach 17-18 września 2016 roku w Jeleniej Górze Cieplicach oraz do odwiedzenia oficjalnego sklepu z bogatą ofertą produktów i sprzętu pszczelarskiego w Jeleniej Górze przy ulicy Wojska Polskiego 25.
Autoserwis Bieniasz Jelenia Góra oferuje pełen serwis w zakresie rozrządów, układów hamulcowych, ogumienia, klimatyzacji oraz innych napraw, w tym diagnostykę komputerową pojazdów osobowych i dostawczych. Ponadto Autoserwis Bieniasz proponuje mycie, woskowanie, odkurzanie, pranie tapicerki wszystkich pojazdów. W oczekiwaniu na wykonaną usługę będą mogli Państwo napić się kawy i skorzystać z Wi-Fi. Autoserwis Bieniasz przynależy do ogólnopolskiej sieci Perfect Service. W jednym miejscu zadbają Państwo o swój samochód oraz ubezpieczą auto, dom i rodzinę.
Gazeta i portal jelonka.com. Masz problem, szukasz pracy, chcesz sprzedać samochód? A może wiesz coś ciekawego i chcesz się z nami tą wiedzą podzielić? Zadzwoń do nas lub przyjdź osobiście. Redakcja mieści się przy ulicy Skłodowskiej-Curie 13/2, pierwsze piętro. Marketing, telefon 75 75 444 00. Dziennikarze 75 75 242 16. Codziennie nowe informacje i tysiące ogłoszeń.
Tragiczny wypadek w Łomnicy.
Z nieustalonych przyczyn uderzył czołowo w pojazd marki Mercedes.
Dożynki w gminie Mirsk.
Dożynki to jest symbol, taki zakończenie żniw.
Talerz miłosierdzia.
Przede wszystkim chodzi tutaj o czerwoną soczewicę, prawda, i o źródło białka.
Paweł Guszała, witam Państwa. Dzisiejszy serwis zaczynamy od tragicznej informacji. Wczoraj przed południem w Łomnicy doszło do wypadku drogowego. W zdarzeniu na ulicy Widokowej w Łomnicy wzięły udział dwa pojazdy: samochód osobowy oraz motocykl.
Ze wstępnych ustaleń wynika, że 28-letni kierujący motocyklem, który jechał wraz z 26-letnim pasażerem, z nieustalonych przyczyn uderzył czołowo w pojazd marki Mercedes, który sygnalizował manewr skrętu na pobliską stację paliw.
Siła uderzenia była na tyle duża, że pasażera motocykla wyrzuciło aż na pobliskie drzewo, z którego zdjęty został dopiero przez strażaków. Mimo to o wiele gorzej wyglądał stan kierowcy.
Kilka godzin po wypadku 28-letni motocyklista zmarł w wyniku odniesionych obrażeń. Kierowca Mercedesa, jak również jego pasażerka nie odnieśli żadnych obrażeń. Czynności na miejscu wykonano z udziałem prokuratora, jak również biegłego zakresu ruchu drogowego.
Wszyscy uczestnicy wypadku byli trzeźwi. Teraz policja wyjaśnia okoliczności tego zdarzenia. W niedzielę mieszkańcy gminy Mirsk dziękowali za tegoroczne zbiory podczas tradycyjnych dożynek. Uroczystości w tym roku odbywały się w Rębiszowie.
Uroczystości rozpoczęły się mszą dziękczynną, której przewodniczył ksiądz Franciszek Molski.
Jedno z najtrudniejszych posłannictw, dlatego że jak mówimy na co dzień, warsztat pod chmurką. Nie można przykryć, nie można za wiele nawodnić, bo za mało miejsca, a jednocześnie bardzo zawsze chyba związani z Kościołem, zawsze chyba związani z Chrystusem, może właśnie dlatego, że tak bardzo zależni od Bożej Opatrzności.
Po mszy świętej liczny korowód dożynkowy przy dźwiękach muzyki przeszedł na boisko sportowe w Rębiszowie. Tam mieszkańcy mogli kosztować przepysznych potraw oraz wypieków przygotowanych przez lokalną społeczność. Po symbolicznym przełamaniu chleba gospodarze dożynek udali się na plac do licznie zgromadzonych mieszkańców, by podzielić się ze wszystkimi chlebem upieczonym z tegorocznych zbóż.
Takie działania jak przymrozki, czy opady deszczu, czy susza, no odbijają się na jakości zbóż, na plonach, ale też trzeba powiedzieć, że obraz rolników i rolnictwa na terenie naszej gminy zmienia się tak, jak się zmienia w całej Polsce, czyli są coraz większe gospodarstwa, dzięki wsparciu środkami unijnymi unowocześniają się, coraz nowsze urządzenia, coraz nowsze maszyny.
Czynne są punkty cateringowe. O punktach sołectwa Rębiszów już pan sołtys tutaj wspomniał. Poczęstunek dla wszystkich państwa tutaj obecnych. A proszę państwa, od wejścia środkowego na boisko w stronę zachodnią, czyli w kierunku Mirska, usytuowane są kolejne już komercyjne punkty gastronomiczne, a mianowicie punkt gastronomiczny pani Palony Janusza Boski.
Rolnicy są bardzo ważni, dlatego że to dzięki nim właśnie dzisiaj mogliśmy kosztować tego dożynkowego chleba.
Na naszych terenach jest bardzo utrudniona praca. Mamy porozrzucane pola, mamy ciężkie pola i uważam, że... Ale jakoś dajemy sobie radę z tym.
Podczas tegorocznego święta nie zabrakło wieńców dożynkowych wykonanych przez mieszkańców z okolicznych miejscowości. Te najpiękniejsze zostały wyróżnione przez burmistrza i nagrodzone.
Włożyliśmy w niego całe serce.
W sumie przez 5 lat mieliśmy zawsze pierwsze miejsca za te wieńce.
Dożynki uświetniły występy lokalnych zespołów. Usłyszeliśmy Chabry, Izerskie Bogdanki, Pogórzan, Kwisowian oraz chór parafialny z Mirska. A gwiazdą wieczoru był zespół Trend Music. Tego dnia nie zabrakło także życzeń.
Ja życzę, żeby płody rolne miały wysokie ceny, bo te ceny w tej chwili są mało satysfakcjonujące, delikatnie rzecz ujmując, i to jest podstawa, żeby produkcja rolna była opłacalna.
Akcja charytatywna Talerz Miłosierdzia Pomagamy ze smakiem miała na celu uwrażliwienie mieszkańców Jeleniej Góry i okolic na potrzeby osób poszkodowanych przez los.
W akcję charytatywną Talerz Miłosierdzia Pomagamy ze smakiem włączyła się ceniona artystka Natalia Lubrano. Według jej przepisu gotowano zupę z soczewicy.
To jest taka bardzo prosta zupa, proszę Państwa. To nie jest żadna jakaś fanaberia. Chodzi o to, żeby osoby, które nie mają za bardzo jakby możliwości finansowych, gotowały sobie coś spożywnego, co przynajmniej pokryje część zapotrzebowania na wartości mineralne i odżywcze.
Podczas konferencji prasowej, która odbyła się w Jeleniogórskiej Bursie Szkolnej, zaprezentowano także kalendarz. Talerz Miłosierdzia to 12 przepisów na zupę, które organizatorzy przedsięwzięcia otrzymali od znanych osób, którym bliska jest pomoc najuboższym.
Pomysł na kalendarz zrodził się w momencie, kiedy zastanawialiśmy się, w jaki sposób możemy pokazać społeczeństwu, że pomagamy przez 12 miesięcy, że problem bezdomności jest problemem nie tylko w okresie zimowym, tylko przez cały rok.
Mamy nadzieję, że to pozwoli po roku miłosierdzia Bożego, które w tym roku obchodzimy, poprzez rok Świętego Brata Alberta, przekonać ludzi, że jest bardzo wiele osób potrzebujących i niewiele trzeba, żeby im pomóc.
To jest jedna z najaktywniejszych organizacji pozarządowych, która rozwiązuje bardzo palący i ważny problem miasta, problem bezdomności.
Towarzystwo Pomocy im. Świętego Brata Alberta to 68 kół w całej Polsce. Pomagamy począwszy od szukania ludzi bezdomnych na ulicy, różnego rodzaju placówki dla osób bezdomnych, noclegownie, ogrzewalnie, ale też i pomagamy w znalezieniu pracy poprzez Centra Integracji Społecznej, poprzez mieszkania reintegracyjne, a również jadłodajnie, kuchnie. Ta pomoc jest bardzo szeroka.
Każdy człowiek, jaki by nie był i w jakie tarapaty by nie wpadł, jest wart tego, żeby go wydobyć z tego.
Po konferencji prasowej na terenie Domu Siedmiu Marzeń przy ulicy Okrzei wszyscy mieszkańcy biorący udział w wydarzeniu degustowali zupę z soczewicy. Tego dnia nie zabrakło atrakcji. Na scenie wystąpiła Natalia Lubrano.
Mówiąc prościej, umiesz żyć.
Wśród zaproszonych gości była także Monika Mrozowska. Na scenie wystąpił również lokalny zespół Mafifurach. Imprezę poprowadził Jacek Grądowy.
Aktorka Monika Mrozowska po wielkiej akcji charytatywnej Talerz Miłosierdzia Pomagamy ze Smakiem odwiedziła jeleniogórskie Termy Cieplickie. Termy Cieplickie to kompleks, który nadal cieszy się dużą popularnością wśród mieszkańców i turystów naszego miasta. Ale nie tylko.
Pani Monika Mrozowska po raz pierwszy w Termach Cieplickich. Bardzo się z tego powodu cieszymy, szczególnie, że Termy Cieplickie gościły już wielu aktorów znanych i właśnie do tych aktorów dołączy pani Monika Mrozowska. Obejrzy nasz obiekt, obejrzy strefę fitness, obejrzy strefę spa, zobaczy, jak my dbamy o sylwetki Jeleniogórzan, no i tym bardziej dostanie od nas mały upominek, aby dobrze wspominała Termy Cieplickie.
Nie była to pierwsza wizyta popularnej aktorki w Jeleniej Górze. Jednak, jak się dowiedzieliśmy, jeszcze nie miała okazji skorzystać z oferty Term Cieplickich. Dlatego ze swoją młodszą córką Jagodą postanowiła nadrobić zaległości.
Do tych term jeszcze nie trafiłyśmy. A jak widać szkoda, bo mamy naprawdę wodę, w której możemy się odprężyć, która ma 34-35 stopni. Jeżeli dla kogoś ta temperatura byłaby za wysoka, to jest również basen z wodą o temperaturze 29 stopni. Całą strefę spa, czyli zapraszamy gorąco wszystkie panie, które chcą się też odprężyć, poczuć młodo i chcą się znowu dobrze poczuć w swojej skórze. Są bardzo fajne atrakcje dla dzieci, w związku z czym naprawdę idealne miejsce na weekend.
Krótko mówiąc, kompleks Term Cieplickich wywarł na aktorce pozytywne wrażenie. Dlatego już zapowiedziała, że przy najbliższej okazji ponownie odwiedzi to miejsce ze swoją rodziną. Firma Zorka z myślą o integracji pracowników zorganizowała w miniony weekend w Cieplicach piknik rodzinny.
Firma Zorka od ponad 20 lat produkuje meble dla koncernu IKEA i cały czas stawia na rozwój.
Jesteśmy dużym dostawcą, dobrze oceniani przez nich. W tej chwili mamy pełen portfel zamówień. Zamówienia rosną. W zeszłym roku wyprodukowaliśmy około miliona sztuk mebli. To jest taka skala produkcji. No.
Firma stawia również na integrację, dlatego od lat organizuje festyn, podczas którego tradycją stał się turniej piłki nożnej.
Bardzo fajny, wysoki poziom. Szlachetna walka, bardzo sportowa.
To każdy grał z każdym, no i ta tabela, punkty i ten, kto najwięcej punktów, ten wygrywa. Wygrał bodajże zakład z Cieplic produkcyjny.
To jest ważne, żeby ludzie nie tylko pracowali, żeby nie tylko to były wskaźniki i różne inne rzeczy, ale żeby się mogli też razem zintegrować, pobawić, poczuć, że są jakąś wspólnotą.
Podczas pikniku nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych. Przygotowano plac zabaw, miasteczko Straży Miejskiej, pokaz sprzętu policji. Zaprezentowano także samochód rajdowy.
Najbardziej podobało mi się chyba malowanie różnych rzeczy. Bawię się bardzo fajnie. Najbardziej podoba mi się Lego.
Korzystałem z kul, korzystałem także z klocków Lego. Co mi się tu podoba? No wszystko.
Bardzo nam zależy jako firmie, aby nasi pracownicy nie tylko sami uczestniczyli w takich imprezach, ale również przyprowadzali ze sobą swoich najbliższych. Jest to budowanie atmosfery wspólnego zaangażowania.
Piknik uświetnił występ zespołu The Fifth Season.
W naszym zespole grają naprawdę znakomici muzycy. Zbigniew Lewandek-Lewandowski gra na perkusji, Jakub Olejnik gra na gitarze basowej, Łukasz Perek gra na instrumentach klawiszowych. To są muzycy z Wrocławia. Janusz Nykiel na skrzypcach, ja gram na gitarze, śpiewam.
To wszystko w tym wydaniu. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na sport, prognozy pogody oraz konkurs telewizji DAMI. Do zobaczenia. Rowerowy weekend w Jeleniej Górze rozpoczęła jeszcze w piątek konferencja prasowa, która zapowiadała zmagania na Wzgórzu Paulinum w ramach Jelenia Góra Trophy Maja Race.
Wyścig kategorii HC z kalendarza UCI w MTB, XCO dokładnie w tym formacie olimpijskim. Ruszamy od młodzika poprzez juniora młodszego, juniora i główne wyścigi elity kobiet i elity mężczyzn.
Przed tą imprezą odbyła się jeszcze tradycyjna parada rowerów. Wśród uczestników był zastępca prezydenta Jeleniej Góry Jerzy Łużniak.
To już jest bodajże mój trzeci raz, ale była bardzo długa przerwa, chyba 6 albo 7 lat nie jechałem, ale jedną z tych parad to pozostał mi strój kolarski, który mam pod sobą, strój Jeleniej Góry i wszyscy jak jechaliśmy tutaj razem z Wojtkiem pytali się, gdzie takie stroje można dostać. No niestety dzisiaj nie mamy, ale mam nadzieję, że wrócimy do tego i będziemy mieli z powrotem stroje kolarskie dla tych, którzy będą chcieli jeździć i promować Jelenią Górę.
Niedziela w Jeleniej Górze upłynęła pod znakiem bike maratonu.
Natomiast już kolejnego dnia w ramach tego rowerowego weekendu Bike Maraton w randze Mistrzostw Polski w maratonie MTB, ale po raz pierwszy w Polsce w randze UCI Marathon Series.
Bardzo fajny i chciałbym, żeby było to co tydzień, albo jeszcze częściej nawet.
Przewodniczy nam Majka, no super, tylko się bawić.
Rewelacyjnie.
Wspaniale, jest cudownie, super pogoda, w ogóle organizatorka Maja jest genialna i w ogóle świetnie to wszystko jest zorganizowane. Także no ja myślę, że to jest najlepszy sposób na spędzanie właśnie weekendu w ten sposób.
Czekałyśmy cały sezon na ten wyścig.
Tak, dokładnie.
Teraz osoby, które przegapiły rowerowy weekend w Jeleniej Górze, będą musiały uzbroić się w cierpliwość. Do Jeleniej Góry po wakacyjnej przerwie wróciły rozgrywki Superligi Kobiet. W drugiej kolejce KPR Jelenia Góra zmierzył się z Kramem Start Elbląg. Było to spotkanie dwóch drużyn o zupełnie różnych ligowych celach. Zadaniem KPR-u na ten sezon jest utrzymanie się w lidze. Start chce powalczyć o mistrzowski tytuł. Przez pierwsze kilkanaście minut nasze szczypiornistki stawiały opór swoim rywalkom. Jednak z każdą minutą różnica w grze obu zespołów była coraz bardziej widoczna. Mecz zakończył się wynikiem 35-18 dla drużyny z Elbląga.
Ciężko jest po takim meczu zebrać myśli, bo dostaliśmy taki cios, po którym bokser nie wstaje, tak? No, myślę, że zadecydowało większe doświadczenie i pewność siebie w poczynaniach zespołu z Elbląga.
Jestem przekonany, że zespół Jeleniej Góry z każdym meczem będzie grał coraz lepiej i właśnie baliśmy się troszkę, że dobra postawa w Koszalinie trochę nakręci tą drużynę i dlatego od początku chcieliśmy jakby narzucić swój styl gry, żeby tu jakby nie było wątpliwości. To nam się udało, jestem z tego bardzo zadowolony, że zawodniczki zrealizowały te założenia.
W trzeciej kolejce KPR Jelenia Góra na wyjeździe będzie walczyć o pierwsze ligowe punkty z AZS-em Łączpol Gdańsk.
W miniony weekend drużyna z Mirska grała z Granicą Bogatynia. Mecz zakończył się wynikiem 5-0 dla Włókniarza Mirsk. W pierwszej połowie meczu strzelił Kowalski. Do przerwy wynik nie był jeszcze przesądzony. W drugiej połowie meczu był to festiwal bramek. Na listę strzelców w 40 minucie wpisał się Zytner. Kolejno dwie bramki strzelił sam trener Wichowski. Tuż przed zakończeniem piątego gola dołożył Popiel.
Tak jak chłopakom tłumaczyłem w szatni, nie jest to zmiana spowodowana tym, że będziemy grali defensywnie, tylko gdzieś zrobimy sobie jeszcze większą przewagę w środku i to się sprawdziło w drugiej połowie. Strzelamy 4 bramki, ostateczny rozrachunek 5-0, 6 zmian, każdy pograł, atmosfera rośnie i myślę, że dalej jak tak będziemy pracować, to jeszcze na pewno zdobędziemy kilka punktów.
Kolejny mecz Włókniarz Mirsk zagra na wyjeździe, tym razem z drużyną z Głogowa.
Hotel Tango zaprasza na noclegi, imprezy okolicznościowe oraz integracyjne. Organizujemy offroadowe imprezy integracyjne z wykorzystaniem aut terenowych, pikniki firmowe, wieczory tematyczne. Zapraszamy także na widowiskowe loty balonem. Pięknie położony Hotel Tango stanowi idealną bazę wypoczynkową po aktywności fizycznej, jaką oferuje nasz region. Trasy narciarskie, rowerowe, piesze, spływy kajakowe, jazda konna. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą.
Czas wprowadzić lato do naszych domów. Jak łatwo i tanio odmienić wnętrze, w którym mieszkasz? Wybierz bajeczne kolory firan, zasłon i pościeli, które dodadzą Tobie energii. Zmień ręczniki w łazience na nasycone barwy. Limonka, błękit, amarantus. Postaw na kwiatowe dekoracje w salonie i paski w sypialni. Poczuj się w swoim domu, jak na wakacjach. Salon Grena przy ulicy Jasnej zaprasza na letnią odsłonę. Dużo nowości, profesjonalne porady i bogata oferta.